O smoczycy, która lubiła baśnie. Smoczyca Elwira obudziła się po stu latach głębokiego snu. Wysunęła pysk z jamy, słoneczko przygrzewało. Czuła się świetnie, ale była nieco głodna. Ziewnęła i postanowiła zdobyć obiad. Wyszła z jamy i poczłapała w poszukiwaniu owiec. Nagle usłyszała głos, przystanęła, wyjrzała ostrożnie zza krzaków. Na łące siedział staruszek, a wokół niego zgromadziły się dzieci, które z otwartymi buziami słuchały historii o królewnie i rycerzu. Elwirę tak zaciekawiła ta opowieść, że postanowiła posłuchać jej do końca. Niestety poruszyła się, a dzieci, zobaczywszy zielonego potwora, uciekły z krzykiem. Staruszek zaś drżącym głosem zapytał: Chcesz mnie zjeść? Odpowiedział mu ryk, który dotarł do uszu mieszkańców pobliskiego grodu. Strach ich obleciał. Przypomnieli sobie o istnieniu smoczycy, o której od lat jedynie krążyły legendy. Stary Jan był jednak mądrym człowiekiem. Wiele w życiu widział i słyszał. To też smoczy język nie był mu obcy. Zrozumiał, co Elwira ryknęła. Dobrze, opowiem ci dalej. Połóż się koło mnie. I smoczyca ułożyła się wygodnie, a Jan snuł dalej swą opowieść. Elwira, zasłuchana, zasnęła. Jan po cichu wstał i poszedł do miasta, aby opowiedzieć, co mu się przytrafiło. Po drodze myślał, że nie ma tak rzadkiego obcego języka, który by nie mógł się czasem przydać. Mieszkańcy doszli do wniosku, że dobrze by było mieć oswojonego smoka, który swym widokiem i rykiem będzie odstraszał rabusiów. Postanowili zatem, że Jan przedstawi ich propozycję Elwirze. Oni będą dostarczać jej pożywienia. Jan będzie opowiadał jej baśnie i legendy, a ona zaś obroni ich w razie potrzeby.
Smoczycy bardzo spodobał się ten pomysł. Od tej pory Jan codziennie chodzi na polanę, zabiera też ze sobą dzieci, a jego wnuczek chętnie uczył się wszystkich opowieści, bo pragnął zostać następcą Jana i dbać o to, aby Elwira miała zawsze dobry humor. W ten, I w ten sposób wszyscy byli zadowoleni. Dziękuję.